Witam was serdecznie na drugim odcinku z tych parkurów. Pierwszy miał bardzo fajny odzew. Mam nadzieję, że podobał wam się. Wszystkie tam komentarze oczywiście serduszko dostały. Eee, no. Możecie sobie ogólnie zobaczyć, <laughs> jak wygląda moje prze- przechodzenie tego, bo robię to praktycznie pierwszy raz, bo wcześniej tego nie przechodziłem. Na TikTokach chyba zatrzymałem się właśnie na nagraniu już czternastego poziomu. Się nie chcę do niego wracać i ponownie tego przechodzić, bo to jest masakra Boża, przechodzenie tego. I co ja mam tu zrobić? Ktoś wie? To ja mam skoczyć, czy co ja mam? To... Co jest? Nie wiem, wróćmy tu. Tam mam skoczyć? Ale ty, nie doskoczę. O, zaczyna się. Wiemy, że tu. I tu skaczę tu. A to nie ma sensu najmniejszego. Aha, dobra, już kumam. Dobra. To lia, te, li, tych lian nie zauważyłem. I wydawało mi się, że to jest niemożliwe. Znaczy nawet nie zwróciłem uwagi na to drzewo. Się skupiłem na czymś innym. Co to już szesnasty poziom? Już? Myślałem, że nie wiem, że będzie coraz ciężej, a jest tak wyrównany poziom. Raz na jakiś czas jakiegoś takiego bossa levelowego się dostaje i jakoś trzeba sobie z nim poradzić. O nie! Uff, dobra. Trafiłem do tego slime. Ah. No dobra, zaczyna się fajna zabawa. Tutaj nie wiem, ile będę nagrywał. Postaram się dziesięć minut, aby też was nie zanudzać, bo sprawdzałem sobie szczerze statystyki i docieracie, nie wiem. Znaczy nie mam o to problemu, <laughs> no bo sam siebie. Eee... Znaczy nie pokazuję nic ciekawego oprócz tego, że skaczę i gadam. Czyli mam nadzieję, że trochę bardziej energicznie <laughs> niż na samym początku, gdzie faktycznie to było tak nagrywane, że yy. <laughs> No wiecie.
Be, bez energii jakiejś. Zresztą coś czuję, że to też nie jest. Bo mogę dać z siebie więcej, ale nie wiem. Ah. Naprawdę. Mimo wszystko gadanie takie do siebie, bez żadnych tam cięć w ogóle, <laughs> jest ciężkie. Bo ja nie wiem, jakbym jeszcze tego live'a prowadził czy coś. No niestety nie mogę poprowadzić ze względu na brak mikrofonu. A nie wiem, czy się da podłączyć telefon i użyć go jako mikrofon, <laughs> chyba żebym zrobił dwa live'y. Że, je, że dźwięk na TikToku by był, <laughs> a, i czarny ekran, a ekran, nie wiem, na jakimś YouTubie bym nagrywał i byście musieli ten, jakby ludzie wbijali i się pytali na YouTubie, czemu głosu nie ma, to byście im pisali, że na TikToka muszą wejść. Ale łączenie takich platform, nawet, nawet pomysł, ale nie, to jest głupie. Tu chyba muszę skoczyć, to nie? Dobra. siedemnasty poziom. Okej. Nie wnikam. To ja muszę skoczyć? Nie. Więc tu, okej. Myślałem, że będzie ciężej. Ale póki co... O nie, dobra. Chyba się zaczęło, bo nie, nie widzę tego skoku, że go robię. Mm, dobra, nic nie mówiłem. Aha, dobra, to będzie ten teraz cięższy skok, którego nie zrobię. I tutaj będę się wywalał na tym skoku, chociaż drugi raz pod rząd. Okej, to będę mówił, że mi nie będzie wychodzić. Jak będę mówił, że mi nie wychodzi, to będzie mi wychodzić. To jest dobra taktyka. Mam nadzieję, że na to drzewo miałem wskoczyć. O, tu liany są. Eee, o nie. Uff. Dobra, nie muszę od nowa tego zaczynać, bo naprawdę bym się zezłościł. Dobra, jestem u góry. No dobra. Co ja muszę zrobić tu na slime bloki? I idealnie do twierdzy. siedemnasty poziom skończony. pięć minut. Jak na coś, co pierwszy raz robię, nie jest źle, ale też dobrze nie jest. <laughs> Żeby tak na drzewo nie potrafić wskoczyć. To naprawdę ktoś musi być na moim poziomie. Tak.
O nie. O kurde. Skok z płotku na płotek. Tak. I to w miarę taki odległy. Dobra, będę mówił, że mi nie będzie wychodzić i mi będzie wychodzić. Wy też tak mówcie, że nie będzie wychodzić. I wtedy jak wyjdzie, to się cieszycie i to dwa razy bardziej. No ale jak w sumie mówicie, że wam nigdy nic nie będzie wychodzić, no to strasznie wasza pewnie samoocena na tym ucierpi i tak dalej. Znaczy nie pewnie, to jest na pewno. Zresztą nie wypowiadam się na takie tematy. Niestety takich rzeczy nie studiuję. I chociaż jestem Polakiem, <laughs> mam prawo wypowiadać się na tematy, których nie rozumiem do końca. Znaczy oczywiście żadnych tam ten. Tak jak nagrałem właśnie od Bedo, fajny kawałek był bardzo, polecam właśnie sobie przesłuchać. Na TikToka też polecam wejść, sobie otworzyć, bo bardzo dobrze nawijał w tym tekście. Eee, głęboki dosyć. No. Nie, ja się teraz czuję, jakbym, nie wiem, był na jakiś... Jakbym się cofnął te dwa lata do tyłu i był na maturze z polskiego ustnej, w której muszę mówić, żeby po prostu mówić, lać wodę. Zupełnie to, co mówię, nie ma do końca sensu. Mam nadzieję, że z czasem złapię jakieś, nie wiem, takie... Jak to nazywać nawet. No nie chcę jakoś tak cringe'owo, jakoś flow to nazywać czy coś, ale chyba wiecie, o co chodzi. No, że gadane będę miał i sobie jakiś temat będziemy poruszać. W komentarzach będziecie chcieli, się chcieli dowiedzieć o, o czymś. Ja będę sobie poruszał taki temat. Póki co częstotliwość nagrywania tych filmów. Mogę zrobić coś takiego? A, nie, nie mogę. Tragedia. <laughs> Bo ja jeszcze jakbym do menu wyszedł. Chociaż jeszcze warto spróbować, no. Oszczędzi to, nie wiem, skakania przez pół godziny. Dobra. Jednak obliczyli, że idealnie właśnie będziemy się tak muskać z tym. Bo mi się nie chce z tego dołu pewnie skakać, bo teraz do góry trzeba będzie wskakiwać. O kurczę, bateria w telefonie mi siada. A to niedobrze, bo to jest mój mikrofon. Chociaż chyba starczy do końca tego filmu. Póki co częstotliwość nagrywania tego jest w miarę dobra. Nie wiem, jak właśnie z częstotliwością, czy robić serio ten codziennie jakiś film wrzucać. Takie daily robić.
Poniekąd sporo mnie może właśnie taki ten nauczyć to, ale nie wiem też, czy ja będę miał tyle czasu w życiu, aby właśnie realizować. A tu klapa jest. Tak tą pasję. Znaczy będę wrzucał wtedy, znaczy będę wrzucał często, ale wtedy, kiedy będę miał czas. O. Na zapas może, jak, jak faktycznie będę miał już jakieś mega problemy z tym czasem, że miał kilka kolosów pod rząd, to tak jak mam w sumie w tym tygodniu, ale nie ukrywając, praktycznie na jeden się przygotowywuję, bo jeden jest praktycznie łatwy. Wystarczy w zasadzie wiedza z, wzięta z liceum. Co jest? Halo! Proszę. No. No ale oryginalny pomysł na uśmiercenie gracza. Chociaż pewnie już w tym fragmencie mnie nikt nie, nie ogląda. Jak oglądasz, to komentarz oczywiście. Zresztą chyba to powtarzam pod każdym swoim odcinkiem. Pod ostatnim nikt mi nie napisał, <laughs> więc zresztą w statystykach mogę to zobaczyć, ale nie wiem, czy to są takie prawdziwe statystyki, czy sobie sam je podbijam, bo jak wchodzę kilka razy, to nie, nie wiem, czy sam sobie kilku wyświetleń nie zrobiłem. Dobra, skaczemy. Nie wiem, gdzie skaczę teraz, ale przed siebie. O, i portal do Endiku. Tylko że jesteśmy dalej na tym poziomie. Niestety. Tu jak spadniemy, to giniemy. Dobra, jestem na dachu. I co, na, na te pnącza? Tu? Nie, tu byłem chyba. Gdzie ja mam skoczyć teraz? Tu? Ale to będzie ryzyko fest. Dobra, żyjemy. Teraz sobie spokojnie na płotkach, nikt się nam nie spieszy. Jesteśmy na dwudziestym pierwszym levelu. Jedna piąta... Okej. Nie wnikam. Jedna piąta mapy ukończona. O, skrzynia. Czy jakaś nagroda, czy coś. Nie. Elytrę by się przydało zdobyć. E, tutaj pewnie na te płotki. Tutaj, tu, tu, tu i tu. O, jak ja nie lubię właśnie takich skoków. Bo były dosyć popularne na tych starszych właśnie parkurach, w których jeszcze ja grałem takie, bo nie było niestety takich fajnych slime bloków, nie było dywanów pięknych, nie było takich fajnych portali.
No, Minecraft bardzo duży przeskok. Praktycznie jak e, mało się działa w tych starszych czasach, to teraz, kurde, robią robotę swoją. W jednym update'cie tak bardzo rozszerzyli tematykę wody. W kolejnym wioski zrobili, które praktycznie tylko były dlatego, że były i do niczego się tam przydatniejszego kiedyś nie przydawały, oprócz jakiegoś tam handlu, ale kurczę, jak oni to zrobili, że to ten grawitacji nie wytracało. O nie, co ja zrobiłem teraz? Moja głupota, level expert. Teraz spadnij od nowa. No i nie wiem zupełnie, co tutaj zrobić. Także chyba poziom skończymy na tym. Jak wczoraj zrobiliśmy, raczej dzisiaj w zasadzie, bo dzisiaj pewnie, znaczy ja się rozgadałem, nawet nie widziałem, gdzie skaczę. W dniu właśnie nagrywam to w dniu publikacji, takiej oficjalnej, bo zauploadowałem już ten film dzień wcześniej i sobie kilka razy go zobaczyłem. Sprawdziłem, czy mi się będzie podobać. Średnio mi się podoba póki co to, co nagrywam. Ale no trudno, mówi się, dopiero się uczę. Szukam jakiegoś takiego pomysłu. Jeszcze bardziej jak rozwinąć ten kanał. Aaaa! Ale szczęście, że tu nie ma jakiegoś właśnie trudniejszego skoku. I co ja mam tu teraz zrobić? Tak? Może najważniejsze, że się udało. I co ja mam teraz zrobić? Aha, tu. Ale to będzie potężny skok. Dobra. No okej. No. Gotowe. Okej. Nie wnikam. To guzik jest. Nie wiem. Chyba w tym miejscu właśnie zakończę odcinek, żeby też nie był jakoś za długi. Także no. Piszcie, jak dotrwaliście, subskrybujcie. No i zobaczymy, jak z częstotliwością. Póki co mam dwa nagrane filmy. Zobaczę, kiedy je wrzucę. Także co? Siema!